No. No. Pokazuję dziecko. I jest wskazane. Jezus, k***a, wiedziałem, że to się wydarzy. Wiedziałem, że to się wydarzy. Cześć, dzień dobry, witam, jestem Zator. Z A T O R. Śmiesznie, nie? No nic. Będę sobie oglądać TikToki, TikTokowe. Postanowienia są takie, żeby TikToki były śmieszne w tym momencie i będą śmieszne, bo tak postanowiłem, bo tak powiedziałem ja. Taki jest plan, plan będzie spełniony, ja będę spełniony, wy, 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 i wy będziecie spełnieni. Tak. Możemy zaczynać. Jaki pupol! To, to, to jest baleron, nie kot. O Jezu, szkoda. O. Biedne, biedne. Po prostu biedne to jest. Uuu. Ała, o Boże. On też chciał, no. Co zrobisz? Co uczynisz? Dawaj, dawaj, dawaj. Czepiec. Profesjonalny czepiec, tak. Bez oczu. O Jezus. Pięknie. Misja spełniona. Przepięknie. Ty, ale żeby tak zakładać czepek właśnie. Że się tak męczyłem zawsze na, na tych lekcjach basenu, jak basenu podstawówka mi się wydaje. Trzeba było zakładać ten czepek i on mi tak zlatywał z jednej, z drugiej strony, tutaj próbowałem zawijać. Kurde, robienie tego czepka to była jedna z najbardziej upierdliwych rzeczy, jakie w ogóle istniały w szkole w tamtym czasie. No może nie, nieważne, ale było to upierdliwe, żebym ja wiedział, żeby sobie tak przytrzymać cholera jasna zębiskami, to byłoby o wiele łatwiej. Och, ta z TikToka się dowiadujesz dwadzieścia lat później. No, jako tako dwadzieścia. No dobra. Elegancja.
Co mówi słoń do nagiego?
Dobra, proszę mi to wytłumaczyć w komentarzach. Ja, ja tego nie rozumiem absolutnie, że są śmieszne filmiki i zazwyczaj zauważyłem to w śmiesznych filmikach polskich. Dodaje się różne takie emotikony, że śmieszne, że różne gify, że te, te głupie, ten śmiech tego dzieciaka. Dobra, nie potrafię tego nawet udać. Na, na, na pewno wiecie, o który chodzi śmiech. Jak ja go znajdę, to później go tu dodam dokładnie w to miejsce, żeby było wiadomo. Pewnie go nie znajdę, ale jak go znajdę, to go znajdę. To będzie znaleziony i go tutaj włożę, nie? I to ma dośmiesznić, a ostatecznie wychodzi tak cringe'owo, że po prostu tego się nie da, ja to muszę przełączyć. Cringe, cringe, to nie jest cringe, to jest cringe, cringe. A tam, dobra.
Ogłoszenia duszpasterskie.
Naćpany ksiądz w kościele.
Usiądźcie.
Duszpasterskie.
Ach,
Usio... <laughs> Wszyscy siedzą. <laughs>
e, to będzie tak. <clears throat> Za tydzień e, msza e, dla dorosłych.
No, dla dorosłych, no, oj, osiemnaście plus.
Albo dla dzieci. O dwunastej. Yy, po tam, a yy, festyn.
<laughs>
Yy, zapraszamy wszystkich na festyn. Albo nie. Yy, zapowiedzi yy, przedślubne.
To nie może być prawda. Ale piękne.
Ładne żyrandole.
No.
Yy, chciałbym ogłosić yy, mszę w intencji zmarłej niedawno pani Rosińskiej.
No ładny. No. Zmarłej.
Ale proszę księdza, ja żyję.
O Jezu, kto to jest? To ona, to ona.
To Kosińska umarła.
Nie!
Tak? A, to przepraszam.
A no to ona nie żyje. <laughs> O Boże, zajebiste. To, co mi się najbardziej podoba w TikToku, znaczy najbardziej, jedną z najbardziej podobających mi się rzeczy w TikToku to jest to, że ludzie biorą wszystko bardzo do siebie, tak bardzo do siebie, bardzo dosłownie, że to nie może być prawdziwe, nie? Jest, no jest z filmu, a ktoś tragedia. To są brednie! To są brednie! Te komentarze, co? Też człowiek, no też człowiek. To fotomontaż, tragedia. Co to?
Нихуя ты, блядь, вот это ты, блядь.
O matko bosko.
Нихуя. Нихуя.
A!
Ща кинется, блядь, зверюга.
To roski, ros, roski chomik. Roski zwiejoja, zwierzoka.
Ебучая. Ты кто, блядь?
Jezus. To jest zabójca. Daj tam wódki, to w ogóle robi. To jest cringe. Co zrobi? Pocałuje, spierdzi się. Pójdzie, zamknie. Co zrobi? Dawaj, dawaj. No i trzeba było dodać jakiś głupi śmiech głupiego dziecka, żeby było to śmieszniejsze. Boże, dlaczego wy to robicie? Ludzie, proszę was, dlaczego? A nie, to nawet nie polskie. To przepraszam. No. No. Pokazuję dziecko. I jest wskazane. Jezus, k***a, wiedziałem, że to się wydarzy. Wiedziałem, że to się wydarzy. W sumie nie wiedziałem, że to się... Miało być śmieszne. I to... Sp... O. No, co? To jest ustawka, ona nie śpi.
No, Boże, żeby to, żeby ona przynajmniej spała, to, by, to mogłoby być to śmieszne, ale nie, to nawet nie puszczam do końca. E, przypomniała mi się jedna rzecz, kiedyś miałem laptopa. Kiedyś miałem laptopa. <laughs> To koniec historii! <laughs> No, kiedyś miałem laptopa i ten laptop był <laughs> używany przeze mnie. To była godzina późna. To była... <laughs> To był wieczór. To był wieczór, to był wieczór, to tak. Nie mogę opowiedzieć tej historii. Miałem laptopa, to był wieczór. Ja sobie siedziałem na kolanach, go miałem tutaj o. I on, otóż, e, oglądałem film, zdaje się, no i była scena, w której było, był ciemny obraz, był, było czarno. I <laughs> zobaczyłem swoje odbicie i byłem przerażony, byłem przestraszony, przestraszyłem się normalnie. <laughs> Krzyknąłem. Nie, to był, to był głośniejszy krzyk. Także, także krzyknąłem i dopiero później zorientowałem się, że to byłem ja. Można się wystraszyć nawet swojego własnego oblicza. To było bardzo smutne doświadczenie, natomiast bardzo pouczające. Ale to jest ustawka. Idziemy dalej. I oczywiście nie można było inaczej niż bez tych emotikon, bo inaczej to nie jest śmieszne. Aż mi się gorąco zrobiło. Nie, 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 ja nie mogę czegoś takiego oglądać, bo ja zaraz się przestraszę. Nie, nie mogę, nie. <laughs> Nie, nie chcę tego obejrzeć. Ja jeszcze mam słuchawki, jest późniejsza godzina, jest ciemno na dworze, ja tego nie chcę oglądać. Mm, czyli oglądamy dalej, ale nie chcę tego strasznego, bo to jest straszne. Jezus, musztarda! No wiadomo, że ona ma cegły i trzeba było dośmiesznić i dać sobie śmieszny dźwięk tam. Tego śmiechu tam nie ma, oni to dodali, żeby było śmieszniej, żeby się przynajmniej śmiała ta osoba. Błagam, no, no śmiejcie się, jak to jest śmieszne, to się śmiejcie. Na litość boską. Jak tak można? Jak tak można? Moszna, moszna, męska moszna. Jak one wykrzywiają tak tą mordę, jak to jest możliwe? Fizycznie jak to jest możliwe? Te takie to by zeżar, nie? Ja sobie tylko wyobrażam, jaki to musi mieć ścisk szczęki. Czy to może odgryźć rękę? Nie może odgryźć ręki. Połamać rękę może? A, nie, nieważne. Ważniejsze rzeczy są na głowie, trzeba oglądać.
Nie mów mi, że zjadłaś te ciastka.
No zjadłem.
<laughs> No.
To były dla psów!
Uuu.
No kurwa, nie zjadłem.
Ale było dobre.
No przecież...
<laughs> Dobra, już mi tam nie gadaj, nie gadaj mi tam już, no. Czekaj, ta, bo trzeba zrobić sobie tak. Trzeba to męsko zrobić.
No.
Przychodzi facet do pracy i pyta się: Mogę u pana pracować?
Pytaj się. Nie!
Oh, oh, oh.
Dajesz radę. Oj, nie, jaki biedny. On chciał tylko wrócić do domu. A pla pla pla, upla pla pla i pli pli pli. Jezus Maria, kurde. Gościu w ogóle walczył o życie w tamtym momencie. Zasubskrybuj, skomentuj, subskrypcja pomaga bardzo mocno. Subskrypcja pomaga bardzo mocno, bardzo dziękuję. Dajcie znać, kto szczęka ściska. Jak mam okulary, to wyglądam, jakbym był mądry, nie? Każdy mi tak mówi. Jak ściągam okulary, to Boże, jaki idiota, ale jak zakładam okulary, to od razu wow. Plus pięćset do inteligencji. Mówię to w związku z czym? Z niczym. A no, no proszę was, no dajcie spokój. No, żegnaj mała, la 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 la. La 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 mała.